Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, jak zwykle na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w innej miejscowości. Miałem jechać ponad cztery godziny, jechałem prawie sześć, bo były korki i tak dalej. Kuźwa, nieogolony jestem, ale będę musiał zainwestować w żyletki, ale luz. E, jesteśmy, moi drodzy, w Blackpool. Jesteśmy w Blackpool. Patrzcie, jakie oto widoki tutaj mam z mojego miejsca, które udało mi się zarezerwować e, krótko przed wyjazdem. Także zapraszam na odcinek. Zobaczcie, tu mam e, w sypialni taki widoczek na ocean. Patrzcie, jakie tutaj fale wzburzone. Troszeczkę teraz zachmurzone jest. Jest chłodno. Jak się otworzy okno, to słychać szum fal. Także, no i powiem wam, takie, takie tutaj mam e, telewizorek jest, łóżeczko jest, king size, duże okienko, łazieneczka, moi drodzy, prysznic, czysto. Tutaj drugi pokoik z pojedynczymi łóżkami, widoczek. Jesteśmy na ostatnim piętrze. Widać tutaj dachy domów. No i kolejna łazieneczka. Tu też telewizorek. Czysto, powiem wam. Także no, jestem zadowolony. Tutaj patrzcie, tak wygląda korytarz. Się wchodzi na samą górę. Tu jest recepcja. Wszystko zrobione, taki hotelik z takiego domku. Hotelik nasz. Tutaj sobie zaparkowałem auto. Tutaj mamy ocean. Tutaj mamy takie sklepiki. Widać jakieś tam restauracje. Nawet tramwaje jeżdżą. Jak widzimy, pochmurno jest trochę wiecznie, chłodno, ale dajemy radę. No i moi drodzy, jesteśmy w Blackpool. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest wiecznie chłodno. Widzimy Fale wzburzone. Tu się schodzi na dół. E, tam na ten ocean. Tam jest plaża, na którą myślę udam się, nie wiem czy dzisiaj, jak nie dzisiaj, to jutro. Bardzo wieje. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj to, co tu się dzieje. Patrzcie, jakie tutaj są postacie. Patrzcie, zobaczcie, jak tutaj wygląda. Zobaczcie. Tu jest, moi drodzy, Alicja w Krainie Czarów. Tutaj ulica. Tutaj mamy różne postacie z bajek. Powiedzcie mi, co to za bajka. Tutaj mamy Pat i Kat. Dora. I tutaj po kolei inne postacie. Tutaj widzimy lampy, nie wiem, kiedy to jest podświetlane. Reflektory. Tu jest dalej zamknięte. Idziemy teraz w tamtą stronę. Zobaczyć, co tam jest. Tu jesteśmy nad brzegiem oceanu czy morza? Wiecie, co jest w Blackpool? Czy jest ocean? Czy to jednak nie ocean? Czy to jednak morze? Piszcie w komentarzach. Tu się schodzi w dół. Tutaj, tu, tu lecimy, lecimy. Tutaj takie... Tak się schodzi w dół. Na brzeg. Uuu.
Pochmurno, zresztą ciemno się już robi, kurczę. Coraz ciemniej. Lato przemija. Chłodno się zaczyna robić. Podobno było tutaj ciepło przez dwa trzy tygodnie. No ale przyjechałem, to jest chłodno. Ale mi to jak najbardziej nie przeszkadza. Patrzcie, jakie widoki, jest spokojnie, cicho, przyjemnie, mewy. Patrzcie tutaj. Tam zejdziemy, zobaczymy zaraz. Tam można zejść. Mnie się podoba. Zobaczcie te kamienie, te skały, które mogą ochronić przed falami, jakby dużo było tych fal tutaj. Co ja głupoty gadam, dużo fal by było. Jakby ta woda przybrała do tego stopnia, to to jest taki jeszcze wysoki falochron, jakby to nazwać, nie wiem, ale myślę, że teraz jest odpływ, jak widzimy. Nie wiem, jak jest przypływ, dokąd ta woda sięga, ale prawdopodobnie tutaj gdzieś bardzo blisko. Myślałem, że tutaj sobie zejdziemy, ale nie bardzo. No musiał przeskoczyć przez ten płotek. Nie będę skakał. Idziemy tam dalej. No akces. No łatwo było, można było przez to przejść, nie? Ale co tam dalej jest? Pójdziemy gdzie indziej zobaczyć. Tak dalej. Zobaczcie, jaki klimat, jak klimatycznie. Tu są schody, które prowadzą. Dosyć ciemno jest. Ta kamera pokazuje dużo ciemniej niż w rzeczywistości. Wcale nie jest aż tak ciemno, aczkolwiek już jest coraz, coraz ciemniej, wiadomo. Zobaczcie, jak tutaj wysoko woda podchodziła. Coraz słabiej widać, bo tak jak mówię, ta kamera też przyciemnia. No ale tutaj się schodzi. I tutaj ta woda tak wysoko podchodzi. Tutaj można zejść niżej, aczkolwiek tam pisało, że nie wolno schodzić. O, tutaj patrzcie, co to się tu dzieje.
Patrzcie, jakie widoki. Mistyczne widoki. Uwielbiam takie. Muszę wam powiedzieć. Woda. Woda ciepła. Woda ciepła wam powiem. Zobacz. Tam w oddali. W tamtym kierunku będę się udawał. W tamtym kierunku mam zamiar iść i obadać, co tam się dzieje. Co to tam jest. Zobaczcie, jakie bezkresne morze. Tak. Nie widać końca. Tylko szum fal. Widzimy, jest odpływ, tak. Woda odeszła tutaj bardzo wysoko. Podchodzi aż tam pod samą górę. Tu mamy nawet tor dla gokardów przy brzegu. A tam dalej zobaczcie. Zobaczcie, moi drodzy, jaki klimat. Zobaczcie tutaj, jaki klimacik. Zobaczcie te stare latarnie. Zobaczcie tą wieżę. Tam zobaczcie to molo. Pięknie. Wieczorową porą. Tutaj mamy, możemy sobie usiąść, takie miejsce. Tutaj zaraz brzeg. Ciemno widać, ciemno widać. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Tutaj widzimy sklepy, restauracje, kawiarenki. Tutaj pomnik pamięci ofiar bodajże drugiej wojny światowej.
Moi drodzy, patrzcie na to. To jest rusztowanie największego rollercoastera e, w Anglii. Największy rollercoaster Tam, tam jest teraz woda. Strasznie wieje. Zobaczcie, jakie to jest wysokie. Zaraz tam podejdziemy bliżej. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Zobaczcie rozmiar tego, jak to wygląda, jakie to jest ogromne. Jakie to jest wielkie. Zobaczcie, co tam się dzieje. Moi drodzy, zobaczcie to tutaj. Te lampki, które się palą od września do listopada. Także teraz jeszcze są dopiero tutaj montowane niektóre i od września do listopada one sobie się świecą wieczorem i w ciągu nocy. Niebo jest teraz błękitne, słoneczko świeci, ale co mogę powiedzieć, że strasznie wieje. Mimo tego ten rollercoaster, który tam widzimy daleko, te całe wesołe miasteczko funkcjonuje mimo silnego wiatru. Patrzcie te rusztowania tego rollercoastera, które wystają e, spod tych budynków. Jaka jest wysokość tego? Ogromna. Moi drodzy, w tej chwili niebo błękitne. Jak widzimy, troszeczkę chmurek gdzieniegdzie. No i patrzcie na to. Zobaczcie, co tu się wyprawia. Imponujące, imponulo, imponująca konstrukcja. Zobaczcie na to. Droga, ta konstrukcja cała.
Moi drodzy, tu jest wejście tego rollercoastera. Osobę dorosłą kosztuje czterdzieści dwa funty. Wejście na ten plac rozrywki, wesołe miasteczko, czy jakby to nazwać. Tu można też kupić bilety, e, aczkolwiek polecam kupić bilety przez internet, bo tutaj ciężko się tam dostać. Chodzi o to, że no tam y, nie widziałem nikogo w recepcji, także ogólnie najlepiej kupić bilety, zakupić przez internet. A dla osoby młodsze w wieku tak około od jedenastu lat trzydzieści sześć funtów za bilet. Kupuje się bilet e, i się wchodzi po prostu i się tutaj można korzystać z różnych atrakcji, różnego typu ekstremalnych. Także tutaj adrenalina wskakuje na wysoki poziom. Powiem wam, że fajnie jest. Polecam tutaj, żebyście przyjechali do Blackpool, bo nawet jak nie ma pogody, nie jest gorąco, czy nie można się kąpać e, w wodzie, e, ale jest dużo atrakcji. Są parki wodne, wesołe miasteczka, restauracje, e, arkady, że można sobie pochodzić. E, naprawdę jest sporo rzeczy, e, które można po prostu e, zrobić i spędzić miło czas. Także naprawdę polecam, bo myślę, że i co mnie zaskoczyło tutaj, przyjaźni ludzie. Naprawdę tutaj życie wolniej e, biegnie. Wszystko tak jest na spokojnie, ludzie są bardziej uprzejmi. E, jak najbardziej zachęcam z tych wszystkich miejsc, w których byłem dotychczas. E, to miejsce podoba mi się najbardziej.
Zobaczcie, moi drodzy, te wzburzone fale. Jest bardzo wietrznie. Zobaczcie, co tam się dzieje. Wow! Zobaczcie, jakie wzburzone morze. Co tam się dzieje? Jakie fale.
Drodzy, już żegnamy się z Blackpool. E, wyjeżdżamy, jedziemy teraz, udajemy się w kierunku na Manchester. Tam zostaję w Manchesterze e, na jedną nockę. Coś tam postaram się z Manchesteru też dla Was nakręcić. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja czasowo i tak dalej. E, chłodno dzisiaj, wietrznie, e, zachmurzone jest. No, nie widać tego lata e, za bardzo w tym roku niestety. Ale powiem Wam, że miło spędzony czas w Blackpool. Jak najbardziej polecam. Zamierzam tutaj przyjechać e, ponownie. Myślę, że koło września, października, kiedy te wszystkie światła e, się zapalą, kiedy te ulice będą rozświetlone. Tutaj słyszałem, że od września jest festiwal fajerwerków, czyli różne fajerwerki, ludzie z różnych państw tutaj przyjeżdżają. Także jak mi się uda, to postaram się tutaj też przyjechać we wrześniu, e, żeby coś dla Was nakręcić przy okazji, troszeczkę odpocząć. Zobaczymy, jak to będzie z czasem. A na dzisiaj e, będę kończył z Blackpool. Dzięki, że byliście ze mną i zapraszam na kolejne odcinki.